Kanikuła pojawiła się ponownie i jak zawsze zawiera w sobie misję z nagrodami oraz możliwość zakupu dodatkowych nagród za zdobyte perły, które otrzymuje się za udział w bitwach, które zostały dodane na czas trwania tego eventu. Przed Wami do wykonania są 4 misje, a każda z nich zawiera jakąś nagrodę. Każda kolejna misja jest trudniejsza ze względu na to, że przeciwnicy mają więcej życia i są chyba co nieco bardziej brutalni w oblewaniu nas wodą. No tak, nie można zapomnieć o tym, że do ręki dostajemy broń, która wystrzeliwuje strugi wody i tylko to mamy do dyspozycji. Brak jakichkolwiek innych broni, moce nie działają, mody nic nie dają, a przynajmniej nie zauważyłem tego, choć specjalnie stworzyłem konfigurację dla Warframe'a, której zwiększyłem prędkość sprintu, wysokość skoków oraz redukcję obrażeń, gdy jest się w powietrzu. Wniosek z tego płynie taki, że nie ma znaczenia, jakim Warframe'em udacie się na misję oraz to, czy jesteście początkującymi graczami, czy też zaawansowanymi. Wszyscy porówno mają te same szanse, zależne tylko od zręczności i refleksu. Chociaż dla ułatwienia sobie rozgrywki zalecam dobranie sobie Warframe'a, który jest chudy i nie posiada zbędnych ozdób, zwłaszcza skrzydeł, bo będą one Wam zasłaniały pole widzenia. Jednak jest też możliwość zwiększenia zadawanych obrażeń, jeżeli po prostu otrzymasz błogosławieństwo zwiększające zadawane obrażenia, czyli to błogosławieństwo, które daje nam mistrz. Ponadto podobno działają także wzmocnienia na obrażenia od broni palnej przekazywane przez Helmita. No ale nie byłem w stanie tego zweryfikować. Bitwy na wodę nie są trudne. Strzelaj do celów, pamiętając o tym, że woda nie leci błyskawicznie, tylko potrzebuje trochę czasu, aby dolecieć do celu. Ponadto z odległością traci swoją siłę i struga zaczyna opadać w dół. Ponadto gdy strzelacie, szybko spada wam ciśnienie wody w broni i musicie co chwila ją dopompowywać, aby miała odpowiednią moc. Broń, która nie ma maksymalnego ciśnienia, strzela słabiutko. Struga jest mniejsza, porusza się wolniej i ma mniejszy zasięg. Więc gdy masz tylko wolną chwilę, zwiększaj ciśnienie. Robi się to poprzez używanie klawisza do alternatywnego strzału. Ponadto broń nie ma nieograniczonego ładunku wody. Posiada 100 porcji i gdy się one skończą, nie postrzelasz. Ale jest na to rada. W niektórych miejscach na mapie znajdują się fontanny wody. Wystarczy, że przez taką fontannę przebiegniesz, a automatycznie woda napełni się do maksimum. Jakieś rady? No okej. Trafienie w przeciwnika nie jest łatwe, zwłaszcza jeżeli masz sporego pinga względem osoby, która hostuje. Jest na to jedna rada. Musisz zbliżyć się do wroga, najlepiej od jego tyłu lub podczas szybkiego lotu. Jeżeli jednak odwróci się on do ciebie, a tobie nie uda się wytrącić go z równowagi, to zygzakuj. Będzie miał problem z trafieniem w ciebie, aczkolwiek jeżeli do ciebie strzelają inni przeciwnicy, to i tak masz marne szanse. Lepiej wtedy odskoczyć od nich jak najdalej i za chwilę powrócić. Jeżeli skaczesz w grupę wrogów, to jak najszybciej odskocz od nich, nawet jeżeli nie udało ci się odpowiednio zamoczyć w celu ataku.
Generalnie nie plątaj się pomiędzy przeciwnikami. Wyjątek to, gdy jesteś nieśmiertelny, czyli jak się zrespawnujesz albo zostanie ogłoszony koniec bitwy. W tym drugim przypadku masz jeszcze kilka sekund na zlikwidowanie nawet kilku dodatkowych wrogów. Życie z czasem się regeneruje, ale nie polecam chowania się na długo, bo szkoda tracić czas. Lepiej już zginąć i wkroczyć ponownie do wodnej bitwy. Im więcej killi, tym więcej pereł otrzymasz, a dokładniej tyle, ile jest warta misja, czyli w przypadku czwartej 50 pereł, plus ilość zdobytych killi. Tyle pereł dostaniesz. Rozbieżność wyświetlanych ilości killi a zebranych pereł wynika z tego, że po gwizdku końcowym zamoczeni wrogowie nie są zaliczani do ekranu końcowego, ale perły za nich dostajesz. Trafienie przeciwnika może spowodować, że się on zachwieje i przez krótki moment nie będzie mógł strzelać. Jeżeli chcesz na dłuższy czas zabrać mu możliwość strzelania, możesz go przewrócić. Robi się to poprzez lot, a właściwie ślizg w locie, który przebiega przez przeciwnika. Zanim uda mu się powstać, powinieneś go zlikwidować, a właściwie zachlapać na amen. Dobra. Jeżeli grasz ten event tylko w celu zdobycia pereł, sprawdź, czy grając w trybie solo jesteś w stanie zebrać ich więcej. W tym trybie ilość przeciwników jest mniejsza, no i nie ma konkurencji, która przed twoim nosem mogłaby zlikwidować wroga, do którego strzelałeś, co powinno dać tobie możliwość zdobycia większej ilości killi w trakcie czasu, w którym trwa bitwa, co też przekłada się na ilość pereł. No i nie będziesz miał problemu z opóźnieniem, gdyż to ty będziesz hostem dla samego siebie. Za każdą misję otrzymasz nagrodę, ale wpierw musisz uzyskać odpowiednią ilość punktów. Na szczęście sumują się one z kolejnymi podejściami. Niestety, jeżeli brałeś udział rok temu w kanikułach, to niewiele zyskasz za tę misję. Za pierwszą otrzymuje się skórkę do Redeemera, więc jeżeli ją już masz, to jej nie dostaniesz. Za drugą misję jest scena z przekaźnika Hydroida. Jeżeli ją miałeś, to niby otrzymasz drugą, ale nie sądzę, aby jakiś gracz chciał ją od ciebie odkupić za platynę. Jeżeli nie miałeś, a nie korzystasz z fotobudki, jak zdecydowana większość graczy, to cóż, ta nagroda jest i tak dla ciebie beznadziejna. Za trzecią misję otrzymasz jako nagrodę figurkę Hydroida. Możesz ją sobie ustawić na orbiterze lub dormatorium, albo przekazać do skarbca klanowego. Na szczęście możesz posiadać dowolną ilość takich samych figurek. No i za zaliczenie już ostatniej misji dostaniesz reaktor Orokin i emblemat. Niestety to też nie jest nowość, ale przynajmniej możesz skorzystać z reaktora.
Zbierane perły możesz wydać u nakak, którą znajdziesz przy stoisku na Cetusie. Wybierając drugą opcję, wejdziesz do sklepiku, w którym zakupy możesz dokonywać właśnie za te perły. Możesz zakupić sobie tutaj paletę barw, tymczasową efemerę, która zniknie po zakończeniu eventu, kolejną efemerę, która jest całkowitą nowością, wcześniej jej nie było. Wygląda dziwnie. Sugeruje, że znajdujesz się pod wodą i okrążają cię bąbelki powietrza, ba nawet pływają wokół ciebie rybki. Podoba ci się ona? Mi nie za bardzo. Ponadto kupisz emblemat kanikuł, sporo modów, przejrzyj je sobie, może któryś ci się spodoba, choć zalecam zakupić wszystkie, przynajmniej po jednej sztuce, a właściwie więcej to chyba nie ma takiej potrzeby. Ponadto są tu piłeczki, z których korzystają nasze zwierzaki. Zresztą sam możesz taką piłeczkę pokopać, jeżeli sobie ją gdzieś postawisz i do niej podbiegniesz. Niestety nie da się ich przekazywać do skarbca klanowego, a szkoda. Kiedyś planowałem zasypać nimi pomieszczenie w dojo, ale okazało się, że jest to niemożliwe. Dalej mamy znak kanikuły, scenę do fotobudki i jeszcze kolejną scenę, która jest nowością, a która uwzględnia, że miejsce bitew może być w trakcie nocy. No tak, <laughs> zapomniałem o tym wspomnieć. Właśnie, nowością jest to, że miejsce, w którym szalejesz z wodną bronią, może być też w porze nocnej. Jest praktycznie takie same, ale dodatkowo umieszczone na mapie są duże ogniska, do których lepiej nie wpadać, bo stracisz wtedy trochę życia. No i właśnie taką nocną scenę możesz zakupić. Jest jeszcze skórka do broni głównej, która zamieni wygląd na broń, z której korzystasz w trakcie tego eventu. Do tego trochę glifów oraz wszystko, co niezbędne, aby stworzyć specjalne rękawice używane do walki, czyli Furax Pride. Więc życzę Wam wszystkim mokrych zwycięstw i dużej ilości pereł. Pa!